Mniejszości na Dolnym Śląsku, wszystkie mniejszości narodowe i etniczne nie są zbyt liczne. To jest około osiem i pół tysiąca według oficjalnych danych ze spisu na, z Narodowego Spisu Ludności. Natomiast nieoficjalnie szacuje się, że to jest dwadzieścia pięć tysięcy osób. Jest to niecały procent mieszkańców Dolnego Śląska. Wobec tego, żeby te mniejszości mogły zaistnieć, to muszą, muszą ze sobą współdziałać i muszą ze sobą współpracować.
Mamy troszkę wprawy, bo ja osobiście takie wieczory wielokulturowe robię od lat kilkunastu. Wrocławską Kutię robiłem w tym roku po raz trzynasty, gdzie też prezentujemy kulturę różnych narodów mieszkających we Wrocławiu i okolicy. Więc mamy pewne doświadczenie, ale jak to w pracy, zawsze są jakieś, no nie powiedziałbym zgrzyty, ale problemy, które rozwiązujemy. Ale ponieważ jesteśmy bardzo zgranym zespołem, zaprzyjaźnionym, ta praca nam sprawia przyjemność i idzie jak z płatka.
Przyjaźnimy się z wieloma przedstawicielami tych mniejszości, prawie że prywatnie spotykamy się od lat i wydaje mi się, że to powinno było już wcześniej nawet powstać. Wrocław jest takim miastem no, specyficznym, gdzie jest chyba najwięcej mniejszości narodowych reprezentowanych w Polsce. I właściwie powinniśmy z tego dla miasta zrobić coś najlepszego, jako jeden z elementów do, do promocji miasta, do, do wykazania, że jesteśmy pod tym względem nadzwyczajni.
Ręce w górę! W selu se češma, gradeše, lele w selu se češma, gradeše, gradeše. Hej! Lok, lok, li, lok, lok, li, lok. Za celówka i lubov, всеки е готов. Hej! Lok, lok, li, lok, lok, li, lok. Za celówka i lubov, всеки е готов. Lok, lok, li, lok, lok, li, lok. Za celówka i lubov, всеки е готов.
Dopiero teraz praktycznie od dwóch lat jest wsparcie jakby miasta, urzędu po prostu. To wszystko jest e, jakaś, e, jakaś e, szansa powodzenia w tym wszystkim.
Na pewno Kalejdoskop jest jakimś rozwiązaniem, prawda, w dotarciu do tych, którzy jeszcze o tych mniejszościach nie wiedzą. Trafia się do jednych ludzi poprzez, prawda, sztukę, do innych przez muzykę, do innych jeszcze przez y, sprawy kulinarne.
Zapraszamy na pierwsze spotkanie organizacje, pytamy o to, co dla tych organizacji jest priorytetem, czyli po partnersku przystępujemy do planowania, potem dzielimy się zadaniami, przygotowujemy działania, działamy razem i e, wspólnie oceniamy e, zrealizowane działania. To klasyczna przykład, klasyczny przykład partnerstwa samorządu lokalnego z organizacjami pozarządowymi, e, a do tego tylko odrobina życzliwości wystarczy z obydwu stron, żeby współpracowało się przyjemnie.
Drugi Festiwal Mniejszości Narodowych i Etnicznych. Zapraszam serdecznie.
Jeśli to przybliżanie innych kultur jest oparte na muzyce, na tańcach, na degustacji kuchni, na jeszcze poznawanie innych obyczajów, inne tradycje, warsztaty, coś tam, to zawsze jest bardzo ciekawe, zwłaszcza dla młodego pokolenia, dla starszego też i jest skazane na powodzenie. W momencie, kiedy to jest tylko i wyłącznie konferencje, gadanie, politykowanie, to wtedy jest jakby to oddalanie.
Niezupełnie jest wesoło <laughs> i różowo. No, czuć tą dyskryminację my jako Romowie i inni.